Witajcie panie, witajcie panowie. Dzisiaj będziemy recenzowali taki oto produkt od Xiaomi, najnowsze słuchawki Mi Piston Air. Poużywałem ich troszeczkę, to teraz się wypowiem, jak to z nimi wygląda. Jeżeli chodzi o pozycjonowanie tego produktu, to mają piston w nazwie, natomiast też tak bezpośrednio nie są chyba kontynuacją pistonów. No czasami na aukcjach możemy spotkać, że oznaczenie, że jest to Mi Piston 4 czy V4, czyli czwarta generacja, ale też Xiaomi ich tak nie pozycjonuje. Są one trochę droższe od Pistonów 3, trochę tańsze od Headphones Pro, także gdzieś tam pomiędzy sobie leżą. W zasadzie to one pistony trójki zastąpiły niejako z tego, co wiem w ofercie, mogę się mylić, ale tak z tego, co pamiętam. No i tyle, jeżeli chodzi o to, jak to ze strony producenta wygląda. Jeżeli chodzi o same słuchawki, to one się, tak, ich specyfika jest taka, ich elementem wyróżniającym jest to, że mają tą kapsułkę powietrzną, czyli ten kapsul z nazwy, która przechowuje powietrze i ten cały dźwięk przez to przechodzi i tutaj ma się coś wspaniałego z tym dźwiękiem dziać. Drugim takim elementem wyróżniającym są te gumki, które no nie są do końca wkładane do uszu, nie są to <clears throat> monitory douszne, tylko to się zakłada w ten sposób, że jak mamy ucho, powiedzmy, to wkładamy to tak. No, pokazałem to żenująco, ale no, nie wiem jak lepiej. <laughs> No i one nie wchodzą do końca do uszu. Niby to ma być jakieś ergonomiczne rozwiązanie, bardzo fajne, mają się dobrze trzymać, ok. A jak to wygląda w praktyce? Jeżeli chodzi o zestaw, był dość ubogi, bo mieliśmy tutaj tylko słuchawki, żadnych pokrowców niestety. Jeżeli chodzi o zapasowe gumki, no to jest to zrozumiałe ze względu na to, że ten specyficzny kształt wymusza to, że one nie są zdejmowalne, to niby ma być taki uniwersalny rozmiar, szczególnie, że do uszu ich nie wciskamy. No, <clears throat> co do dźwięku, to może zostawię to na koniec. Kabel jak to kabel, trochę się plącze, jest to zwykły gumowy kabel, nie mamy tutaj żadnej owłoczki. Natomiast w środku nadal jest kevlar, także powinien być bardziej wytrzymały, 1,25 metra, także standardowa długość. Nie jest on jakoś specjalnie plączący się, że tak powiem, ze względu na to, że jest gruby z dobrych materiałów, także mimo tego, że jest to normalny, okrągły kabel, to z plątaniem się nie ma jakiegoś specjalnego problemu. Jack jest pozłacany w standardzie CTIA, czteropinowy. Tak, jest pozłacany, ok. Nie mogę jakoś złapać odpowiedniego fokusu, jak to zresztą zwykle. Tutaj mamy taką koszulkę gumową i ten element, który jest ruchomy tej gumy, żeby <clears throat> to łączenie tutaj zabezpieczało, co by kabel nam się w tym miejscu nie złamał. W porządku, można być trochę rozczarowanym ze względu na to dotychczas, jak słuchawki Xiaomi były budowane, przynajmniej pistony, że tutaj mieliśmy metal, no ale okej. Jak sobie przelecimy do splittera, guma, wszędzie guma. Pilot jest plastikowy, jeżeli chodzi o mikrofon, działa całkiem, całkiem normalnie.
Z pilota się bardzo dobrze korzysta, jeżeli chodzi o klikiwalność tych klawiszy, łatwo jest to wszystko znaleźć i jeden z lepszych pilotów pod względem używalności, z jakim się spotkałem u tego producenta. Jeżeli chodzi o wady tegoż pilota, no pomijając ten wszędobylski plastik i ten świecący tutaj plastik użyty do produkcji tych klawiszy, który zapewne będzie się rysował wcześniej czy później, to jest ok. Nie ma tu jakiegoś specjalnego efektu mikrofonowego. Generalnie jest mniejszy niż nas to dotychczas pistony do tego przyzwyczaiły. Wadą tych klawiszy jest to, że one nie są dobrze umocowane jakoś <clears throat> steady w tej obudowie, jak słyszycie. I to czasami słychać wciskając czy chodząc, jeżeli ten klawisz się, <clears throat> ten pilot się źle ułoży, na przykład w ten sposób, że nam się dotyka koszuli, że słyszymy, jak one się ruszają. Nie wiem, czy to słychać tutaj na... No ale niemniej jednak jest taki problem, że to słychać i no, sprawia to wrażenie takiej troszeczkę tandety. Nic wielkiego, no ale jednak no muszę powiedzieć, że coś takiego ma miejsce. No, jeżeli chodzi o budowę maskownic, to już tutaj tą kwestię poruszyliśmy. Ona ma bezpośrednio też wpływ na dźwięk, jaki się z tych słuchawek wydobywa. I co do dźwięku, no cóż, <laughs> wygląda to w ten sposób. Bardziej do Pistonów 3 niż do Headphones Pro bym je porównał. To znaczy bas tutaj jest, natomiast w żaden sposób się nie wyróżnia, nie jest ani podbity, ani... No w zasadzie nawet mógłbym powiedzieć, że jest troszeczkę wycofany. To samo jest z tonami średnimi, są troszeczkę wycofane, ale naprawdę minimalnie. Nie ma to jakiegoś wielkiego wpływu na dźwięk, chyba że ktoś dużą wagę przywiązuje do tych średnich tonów i lubi słuchawki właśnie podstrojone pod to, no to na pewno to zauważy. Wysokie tony są dość ostre i to jest dość zauważalne. Nie jest to poziom, przy którym on jest jakoś specjalnie drażniący, no niemniej jednak należy to zaznaczyć, że ten wykres szedłby raczej w tą stronę i te wysokie tony tutaj są zauważalnie podbite, ostre, jakieś tam talerze, wszelkie tego typu rzeczy słychać wyraźniej. Co do sceny, no może tak, ze względu na budowę tych słuchawek, że one nie wchodzą do uszu do końca, to mamy ten sam problem, co mieliśmy kiedyś z pchełkami, mianowicie, że raz, że dźwięki zewnętrzne słychać dużo bardziej, no i one jednak mają wpływ na to, jak odbieramy tą muzykę. Dwa, że one tworzą taki efekt tuby, ten dźwięk jest bardzo skupiony i to słychać, że to się wydobywa z słuchaweczek, nie ma takiego wrażenia głębi. Ja nie stosuję przez to tych słuchawek tak, jak producent zaleca, to znaczy wciskam sobie po prostu do uszu te gumki, żeby było jakoś lepiej słychać. Faktycznie to poprawia. Natomiast no raz, że <laughs> nie o to chodziło producentowi, kiedy taki kształt tworzył.
A dwa, że niemniej jednak to nie poprawia sytuacji do tego stopnia, żeby można było to wybaczyć, bo jednak cały czas jest ten dźwięk skupiony i słychać, że to się wydobywa z jakichś tam małych przetworniczków. No i przez to no nie pochwalę specjalnie tych słuchawek. No jest to, na pewno są one lepsze niż większość jakiejś chińszczyzny, którą mi się zdarzyło używać. Natomiast jeżeli chodzi o pistony, to w zasadzie według mnie, już pomijając jakie kto ma preferencje co do częstotliwości, czy jak ten dźwięk, jakiej muzyki słucha, no to chyba jest, <laughs> pod kątem dźwięku chyba są to najgorsze pistony jak dotąd. Porównuję to do V2, V3 i Headphones Pro. No jestem troszeczkę rozczarowany, niespecjalnie lubię używać tych słuchawek przez to właśnie, że mam takie wrażenie, że nie ma żadnej imersji po prostu, chyba że wciskam te słuchawki. No i tyle pod tym kątem. Nie są złe, są całkiem w porządku, natomiast moja opinia jest taka, że jeżeli kupicie każde inne pistony, to wyjdziecie na tym lepiej. Możliwe, że jest to też spowodowane kształtem moich uszu, dużych uszu, możliwe, że w jakichś damskich, mniejszych uszkach to będzie lepiej jakoś dopasowane do kształtu małżowiny i to będzie wyglądało lepiej. Nie wiem, nie jestem kobietą, nie zmniejszę sobie uszu, nie sprawdzę. No natomiast no, moja subiektywna opinia jest taka, są ok, kupicie inne pistony, każde inne pistony, wyjdziecie na tym lepiej. No i tyle w kwestii puenty. Mam nadzieję, że to ostatni raz, kiedy Xiaomi robi takie eksperymenty i dostaniemy normalne monitory douszne, dokanałowe następnym razem. Z mojej strony tyle. Dzięki za oglądanie. Macie pytania, walcie w komentarz. Na razie.